Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Xiaomi trzynaście kontra Samsung Galaxy Z Flip pięć. To był Snapdragon osiem gen dwa, tu osiem giga ramu, tu dwanaście gigabajtów pamięci RAM. Czas na speed test, czyli tak jak zwykle u mnie, wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Lecimy. Pierwsze co? Allegro. No powiedziałbym, że remis. AliExpress. Hmm, też w miarę tak samo. Ceneo. No trochę szybciej Samsung. Galerię. Chyba Samsung bardziej. H B O Max. Bardziej tutaj. Polsat Box Go. Też dla Samsunga. I jak dojadę kropka p l. Remis. Mapy. Może bardziej tu. Player kropka p l. Raczej tak samo, chociaż minimalnie może Samsung. Tu powiedziałbym, że też tak samo. Pyszne kropka p l. Samsung. Glovo. Też bardziej Samsung. Sklepy Remis. Spotify. Tu Xiaomi. TapTalk. Raczej tak samo prawie, że. TripAdvisor. Bardziej, no coś zamarudził, jak to zwykle. Trudno. Ale bardziej chyba tu szybciej było. Teraz też szybciej raczej tutaj. Uber. Xiaomi. Wykop. Samsung. YouTube. Samsung. Całkiem nieźle. Co z ramem? Tu w ramie w obu. W ramie. W ramie. W ramie. Jest ok. Jest ok. Ok. Dobrze. Dobrze. No to. O, tu coś doładowuję. W obu w ramie. Obu w ramie. Obu w ramie. Jest ok. Jest ok. Siki ok. No, widać, że jak zwykle tutaj, jeżeli chodzi o RAM, na Snapie osiem gen dwa jest dobrze. To co? Jeszcze gry. Asphalt dziewięć. Xiaomi szybciej. Chociaż były w innych momentach te gry. No. Tutaj mamy Temple Run dwa. No ale widać, że Xiaomi szybciej. Teraz. Nie czekamy na nic. Wild Rift.
Xiaomi szybciej. Dead Trigger dwa. Xiaomi. Unkilled. Xiaomi szybciej. Call of Duty. Xiaomi, szyb- Xiaomi szybciej. Dobra. World of Tanks. Jak widać. Super Mario. Może minimalnie Xiaomi, ale strasznie minimalnie. Ptaszki. Xiaomi. No tutaj w grach naprawdę ten Xiaomi widzę, że ogarnia całkiem spoczko. Jak widzicie. Real Racing trzy. No widać było też, który szybciej. I P U B G Mobile. Też Xiaomi. No w grach tutaj no zdecydowanie lepiej Xiaomi. RAM w grach. No tu w obu poza. To się zdarza. Tu jest ok. Jest ok. Jest ok. W ramie. W ramie. W ramie. Jest ok. Tu jest ok.
Dobrze. No i spoko. Cóż, tym lepszym otwieraniem gier tu Xiaomi wygrało, że tak powiem, speed testa wreszcie kategorii, które sprawdzam, przeważnie widać, że bardzo podobnie te smartfony działają. No cóż, tyle na dzisiaj. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!